Cześć! Zapraszam Was na obejrzenie mojego mini vlogmasu, w którym otwieram kalendarze adwentowe z drogerii dm. To są kalendarze z pielęgnacją, seria Balea i Alverde, a także pokazuję Wam różne drobiazgi, momenty z przygotowań do Bożego Narodzenia. Tak wygląda moja żyworódka. Nie zmywam z niej tego osadu z sody oczyszczonej. Ładnie rosną nowe liście, także chyba wszystko z nią ok. A amarylis nie wiem, czy odżyje. Zobaczymy. Znowu jakiś grzyb, tym razem w drzewku szczęścia. Ja nie wiem, skąd one się tu biorą. Dziwne te książki w Biedronce. Dzisiaj w Actionie kupiłam taką kulę świetlną na balkon. Jakbym tam miała mało światełek. Ależ naplątali ten drut. Oczywiście inspekcja musi być. A tak prezentuje się kula na balkonie.
Kula świeci na balkonie, a ja mogę przystąpić do otwierania kalendarzy adwentowych. W ogóle wczoraj zamiast 19 otworzyłam 20, więc dzisiaj otworzę 19 okienka. Jak już mówiłam, w 19 okienku kalendarzu od Balei znajduje się 50 ml, to jest masło do ciała. Alverde podarowało nam dzisiaj 50 ml żelu pod prysznic i on ma taki świeży zapach, to jest rozmaryn i cytryna, bardzo przyjemny. I to już wszystko na dzisiaj. Jeżeli film Wam się spodobał, proszę Was o zostawienie kciuka do góry, zachęcam do subskrybowania kanałów. Jeszcze 4 vlogmasy przed nami, także zapraszam do oglądania następnych. A tutaj na karcie znajduje się playlista ze wszystkimi vlogmasami. Do zobaczenia, cześć!